We continue our reading of the book of Hebrews, coming to chapter ten today.
Kontynuujemy dziś czytanie listu do Hebrajczyków. Przechodząc do rozdziału dziesiątego, poczytamy pierwsze osiemnaście wersetów, które znajdziecie w swoich Bibliach.
We'll read the first eighteen verses. You'll find it in your pew Bible on page number one thousand two hundred eighty-two. The topic's an important one, the relationship of the Old Testament blood sacrifices, atoning sacrifices, to the death of Jesus Christ on the cross.
Temat jest ważny. Relacja pomiędzy ofiarami ze zwierząt Starego Testamentu, ofiary przebłagalne, ze śmiercią Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu.
And if you remember, the writer of Hebrews is addressing Jewish Christians who are being pressured to renounce Jesus and go back into Judaism, to have a Christless old covenant.
Jeżeli pamiętacie, autor listu do Hebrajczyków adresuje żydowskich chrześcijan, którzy są naciskani, by odrzucić Jezusa i wrócić z powrotem do judaizmu, by mieć Stare Przymierze bez Chrystusa.
And what the writer of Hebrews appeals to them here is how impossible that was.
I to, co mówi tutaj autor listu do Hebrajczyków, jest tym, jak bardzo jest to niemożliwe.
The Old Testament itself had no meaning, no validity, no value, except as it was related to the Christ who had come.
Sam w sobie Stary Testament nie ma żadnego znaczenia, żadnej prawowierności, żadnej wartości, jeżeli nie jest on związany z Chrystusem, który przyszedł.
And he makes the argument in verse one, the important statement, the law has but a shadow of the good things to come.
Jego argument, werset pierwszy, ważne oświadczenie. Zakon był jedynie cieniem dobrych rzeczy, które nadchodzą.
That's an interesting statement because we normally think, and we rightly say, well, the Old Testament is anticipatory of the coming of Christ.
Interesujące oświadczenie, ponieważ normalnie myślimy i właściwie mówimy, że Stary Testament jest oczekiwaniem na przyjście Chrystusa.
But the way he puts it is it's actually Christ casting his shadow.
Ale sposób, w jaki on to wykłada, jest tym, że tak naprawdę Chrystus rzuca Jego cień. To nie Stary Testament wytwarza Chrystusa.
It's not the Old Testament producing Christ. It's Christ who produces everything that ever had validity in the Old Testament.
To Chrystus jest tym, który wytworzył wszystko, co kiedykolwiek miało swoją prawowierność w Starym Testamencie. Jest to jak obiekt i światło słoneczne, które pada za osobę i z niej wychodzi cień.
It's like an object, and the sun shines on it, a person, and the shadow goes back.
Tym był zakon.
That's what the law was, the reflection, the, the, uh, the casting back of Christ prior to his coming.
Odbiciem, cieniem Chrystusa przed Jego przyjściem.
Oh, what value could it be once Christ, Christ was renounced?
O jaka to wartość, gdy Chrystus zostanie odrzucony.
Now, he makes important statements here about the atoning work of Jesus, namely its character as a once-for-all sacrifice that does not need to be repeated because it has effectually dealt with the problem of the guilt of our sins.
Oświadcza tu ważne oświadczenie o odkupieńczym dziele Jezusa. Szczególnie Jego charakteru jako ofiary, która jest raz na zawsze, która nie może być powtarzana, ponieważ ona całkowicie zajęła się problemem winy naszego grzechu.
He points out that Old Testament priests didn't have chairs in the holy place because they were always making sacrifices.
Wykazuje, że kapłani Starego Testamentu nie mieli krzeseł w miejscu Przenajświętszym, ponieważ oni cały czas składali ofiary.
Their work was never done.
Ich praca nigdy nie była skończona, ale Jezus usiadł po prawicy Ojca.
But Jesus sat down at the right hand of the Father when he offered his blood.
Gdy zaoferował swoją krew, to dzieło zostało dokonane.
That work was done. It was once and for all in that very language.
Było raz na zawsze. Zobaczcie na ten język, w werset czternasty.
Look at verse fourteen. By a single offering, he has perfected for all time those who are being sanctified.
Jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni.
Uh, God's working in our lives.
Bóg działa w naszym życiu.
We're being made holy.
Jesteśmy uświęcani.
That's part of Christianity.
Jest to część chrześcijaństwa.
The work of dealing with our sin is a once-for-all work accomplished by Jesus Christ, received through faith.
Ale dzieło zajęcia się naszym grzechem jest dziełem raz na zawsze, dokonanym przez Jezusa Chrystusa, przyjętym przez wiarę.
It means that when you put your trust in Jesus Christ, your sins are forgiven.
To znaczy, że kiedy pokładasz swoje zaufanie w Jezusa Chrystusa, twoje grzechy są przebaczone.
All your sins.
Wszystkie twoje grzechy.
The blood of God's Son cleanses us from all our sins.
Krew Syna Bożego oczyszcza nas z naszych wszystkich grzechów. Czyni tak na wieki.
It does so forever. You are set free from the fear and guilt and condemnation, the bondage of your sins.
Jesteś wyzwolony od strachu, winy, potępienia, niewoli twojego grzechu.
Now, dare I say this is one reason why Bible-believing Christians cannot participate in the Roman Catholic Mass.
I mówię, że to jest jeden z powodów tego, dla którego biblijnie wierzący chrześcijanie nie uczestniczą w rzymskokatolickiej mszy.
There are other reasons.
Są inne powody.
But Rome sees their Mass as an ongoing sacrifice.
Ale Rzym widzi ich mszę jako ciągłą ofiarę.
The priest is re-sacrificing the Lord Jesus.
Kapłan ciągle ponownie ofiaruje Jezusa Chrystusa. Jak może tak być w świetle tego fragmentu?
How could that be in light of this passage? No, Jesus shed his blood once for all.
Nie, Jezus przelał swą krew raz na zawsze.
It is accomplished.
Jest to dokonane.
What did he say on the cross?
Co powiedział na krzyżu?
It is finished.
Wykonało się.
We praise the Lord for that.
Chwalimy za to Pana.
Myślę, że moim ulubionym oświadczeniem w tym całym rozdziale jest to, gdy wykazuje, że Jezus dokonał stare przymierze i ustanawia nowe.
I think my favorite statement in the whole chapter is where he points out that Jesus accomplishes the old covenant and he establishes the new. He says in verse nine, it's Jesus speaking in the Old Testament, "Behold, I have come to do your will."
Mówi w wersecie dziewiątym, to Jezus mówiący w Starym Testamencie. Oto przychodzę, aby wypełnić Twoją wolę.
In the place of our need, where we could never be forgiven, Jesus came forth.
W miejscu naszej potrzeby, w której nigdy nie możemy być przebaczeni, wychodzi Jezus.
He did the will of his Father.
Wykonał wolę swojego Ojca, umarł na krzyżu za nasze grzechy.
He died on the cross for our sins. Praise the Lord.
Chwała Panu.
Well, let's give ear to the reading now of God's holy, inerrant, and life-giving word, Hebrews ten to eight.
Przejdźmy teraz do czytania świętego, bezbłędnego i dającego życie słowa. Hebrajczyków dziesięć, jeden do osiemnastu. Albowiem zakon, zawierając sobie tylko cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, nie może w żadnym razie przez te same ofiary, nieprzerwanie składane rok w rok, przywieść do doskonałości tych, którzy z nimi przychodzą.
For since the law has but a shadow of the good things to come instead of the true form of these realities, it can never, by the same sacrifices that are continually offered every year, make perfect those who draw near.
Bo czyż nie zaprzestaliby ich składać, gdyby ci, co je składają, nie mieli już żadnej świadomości grzechów, gdy raz zostali oczyszczeni?
Otherwise, they have not, would they not have ceased to have been offered? Since the worshipers, having once been cleansed, would no longer have any consciousness of sin? But in these sacrifices, there is a reminder of sins every year.
Przeciwnie, one właśnie przywodzą na pamięć grzechy co roku.
For it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins.
Jest bowiem rzeczą niemożliwą, aby krew wołów i kozłów mogła gładzić grzechy. To też przychodząc na świat, mówi, nie chciałeś ofiar krwawych i darów,
Consequently, when Christ came into the world, he said, "Sacrifices and offerings you have not desired, but a body have you prepared for me.
aleś ciało dla mnie przysposobił.
In burnt offerings and sin offerings you have taken no pleasure.
Nie upodobałeś sobie w całopaleniach i ofiarach za grzechy.
Then I said, Behold, I have come to do your will, O God, as is written of me in the scroll of the book."
Wtedy rzekłem, oto przychodzę, aby wypełnić wolę Twoją. O Boże, jak napisano o mnie w zwoju księgi.
When he said above, you have neither desired nor take pleasure in sac- taken pleasure in sacrifices and offerings and burnt offerings and sin offerings.
Najpierw mówi, nie chciałeś i nie upodobałeś sobie ofiar krwawych i darów, i całopaleń, i ofiar za grzechy, które przecież bywają składane według zakonu.
These are offered according to the law. Then he added, Behold, I have come to do your will.
Potem powiada, oto przychodzę, aby wypełnić wolę Twoją.
He does away with the first in order to establish the second.
Znosi więc pierwsze, aby ustanowić drugie.
And by that will, we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Mocą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarowanie ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
And every priest stands daily at his service, offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins.
A każdy kapłan sprawuje codziennie swą służbę i składa wiele razy te same ofiary, które nie mogą w ogóle zgładzić grzechów.
But when Christ had offered for all time a single sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God, waiting from that time until his enemies should be made a footstool for his feet.
Lecz gdy On złożył raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, usiadł po prawicy Bożej, oczekując teraz, aż nieprzyjaciele Jego położeni będą jako podnóżek stóp Jego.
For by a single offering he has perfected for all time those who are being sanctified.
Albowiem jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni.
And the Holy Spirit also bears witness to us.
Poświadcza nam to również Duch Święty, powiedziawszy bowiem, takie zaś jest przymierze, jakie zawrę z nimi po upływie owych dni, mówi Pan.
For after saying, this is the covenant that I will make with them after those days, declares the Lord, I will put my laws on their hearts and write them on their minds.
Prawa moje włożę w ich serca i na umysłach ich wypiszę je.
Then he adds, I will remember their sins no more, and their lawless deeds no more.
Dodaje, a grzechów ich i nieprawości nie wspomnę więcej.
Where there is forgiveness of these, there is no longer any offering for sin.
Gdzie zaś jest ich odpuszczenie, tam nie ma już ofiary za grzech.
The grass withers, the flowers fall, and the word of our God abides forever and ever.
Usycha trawa, więdnie kwiat, ale słowo Boże naszego Boga trwa na wieki. Amen.